Tactical nuke ready for launch.
Siemanko, tu Blade i dzisiaj mam dla was um, glitcha, którego wbiłem tydzień temu, coś takiego.
Care package on standby.
I jest to glitch związany z paczką oraz A G R-em. Właśnie zdobyłem paczkę, um, triplem ładnym, chciałem wam to pokazać, bo, bo tak i tyle.
Hostile missile inbound. Headquarters located.
Żeby nie było, że coś cheatowałem czy coś ogólnie. Więc tutaj macie paczkę, a przed chwilą widzieliście zresztą intro, które zrobiłem sam. <laughs> Moja pierwsza rzecz, którą zrobiłem w Sony Vegasie. Więc jeśli chcecie, możecie ją ocenić. <laughs> Z tego intra również wyciąłem sobie po prostu swój awatar, którego nadal używam, ale jak macie jakiś pomysł i wam się nudzi, to możecie zrobić. Mi tam nie szkodzi, wam nie szkodzi, jest przyjemnie, wszyscy się cieszą.
Friendly U A V.
No, <laughs> ale ogólnie chciałem wam powiedzieć, że dos-, załatwiłem sobie dwie nowe gry. Metro dwa tysiące trzydzieści trzy, które było, y, które było dodawane, dawane za darmo jako giveaway na grudzień.
H Q identified.
Coś takiego na Facebooku Metra chyba, czy coś takiego, nie wiem, jakieś pierdoły. I tak. I tutaj właśnie rzuciłem A G R-a i z-, nie zdobyłem A G i mam nadal A G R-a i, i, i tak. I mam dwa A G R-y. Seems legit.
A G R inbound.
Um, <laughs> również w sumie to się zastanawiam, co by było, jakbym rzucił A G R-a za mapę.
Killer. Killer drone inbound.
Czy on by tam sp-, albo na budynek.
Headquarters online.
Co by się stało, gdyby tam został? Dobra. Ale ogólnie drugą grą jest Stronghold trzy, ponieważ tak mi się nagle zechciało po prostu pograć w jakąś staro-, strategiczną, starożytną, załóżmy, gierkę.
Be advised, hostile U A V is headquarters captured. Friendly U A V inbound.
Yy, no to pomyślałem, że Stronghold gra mojego dzieciństwa, podstawówki i tak dalej, to sobie zagram, ściągnę najnowszą, jaka wyszła i tyle. I tak, więc to by było na tyle. Piszcie mi w komentarzach, czy chcecie, żebym coś nagrał z tych gier. Również chciałem wam na szybko powiedzieć, że dostałem kolejne cztery doty i mam teraz sześć doty do dwójek. Więc jeśli macie jakiś pomysł na konkurs, to piszcie. Y, Pomysł na seri-, pomysł na serię z Metra lub Strongholda, piszcie. Pozdro, jestem Blade.